Dzisiaj omówimy sobie bimbrownika. Pod F4 w zakładce sklep znajdziemy nasz cały sprzęt. Na sam początek kupmy sobie destylator i ustawmy go w wygodnym dla nas miejscu. Do tego musimy dokupić chłodnicę, następnie klikamy na nią przycisk E i lewy przycisk myszy na destylator, by złączyły się ze sobą. Ostatnim elementem będzie kondenser. Robimy tak jak w poprzednim przypadku. Gdy już to zrobimy, kupmy sobie beczkę do fermentacji oraz grinder, którego będziemy używać do mielenia drożdży. Następnie potrzebujemy dwie sztuki cukru, dwie sztuki wody, dwie torebki oraz dwie kostki drożdży. Paper bag przykładamy do naszego grindera, a następnie wkładamy tam również drożdże i przytrzymujemy przycisk E, żeby je zmielić. Cukier oraz wodę dodajemy do naszego destylatora. Gdy dodamy już wszystkie składniki, musimy wziąć naszą beczkę Gravity Gunem, a następnie wymieszać zawartość. Jak widzicie, fermentacja rozpoczęła się. W takim razie przejdźmy do następnego etapu. Kupmy dwie sztuki drewna i dodajmy je do destylarni. Następnie kupmy również jeszcze dodatkową wodę, którą dodamy do chłodnicy. W menu ulepszeń skraplacza możemy kupić ulepszenia, które zwiększą prędkość bądź ilość produkcji. Jak widzicie, nasza fermentacja się już zakończyła. W takim razie dodajemy beczkę do naszej destylarni, a ona automatycznie rozpocznie pracę. Musimy się skupić na naszych wskaźnikach temperatury. Jak sami widzicie, gdy temperatura osiągnie niewłaściwy poziom, musimy rozhermetyzować naszą destylarnię, aż osiągniemy pożądaną przez nas temperaturę. To samo robimy z chłodnicą, a następnie dodajemy wodę, by jeszcze szybciej ją schłodzić. Dobrze, teraz weźmy się za pakowanie. Kupmy sobie jar crate, a następnie przystawmy go Gravity Gunem do stolika kondensera. Będziemy również potrzebować skrzynkę na słoiki. Przykładamy Gravity Gunem i następnie słoiki automatycznie lądują w naszej skrzynce. Na naszej skrzynce znajdują się dwa napisy: zbierać i wyciąg. Wyciąg sprawi, że wyrzucimy słoik, a zbierać sprawi, że podniesiemy nasz słoik. Wtedy musimy już tylko podejść do kupca bimbru i następnie kliknąć przycisk E, by odebrać pieniądze.